Siema, ja jestem Trzeci, a w dzisiejszym odcinku przetestuję sobie gadżet do Bulla o nazwie Stek dożylny. No i słuchajcie, mamy aktualnie mapę Dolina Zwycięzcy, oczywiście przetestuję sobie go na starciu solo. Ten gadżet działa tak, że Bull natychmiast odzyskuje 1500 punktów życia. Ale oczywiście zanim zacznę ten gadżet testować, to jeśli jesteście nowi na moim kanale, to zasubskrybujcie ten kanał najlepiej wraz ze dzwoneczkiem, abyście otrzymywali powiadomienia o moich filmach oraz zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło. Oraz zapraszam was do opisu tego filmu, ponieważ tam znajdziecie moje wszystkie social media oraz mój klub w Brawl Stars, więc serio, warto zajrzeć, bo mój klub w Brawl Stars jest top 100 Polska, więc serio, wbijajcie do tego klubu, naprawdę warto. No i myślę, że nie ma co przedłużać i no w sumie nie wiem, chyba już lecimy do pierwszej gry. Okej, więc pierwsza gierka już odpalona, no i dobra, lecimy. Generalnie mam do Bulla tego skina, jak widzicie. No i słuchajcie, mam również Star Power do niego twardziel, więc w sensie taka jest nazwa tego Star Powera. I to kompletnie nie jest mapka na Bulla, no ale jednak chcę nagrać dla was ten odcinek, nieważne jaka jest mapka, po prostu taka się dzisiaj przytrafiła. No ale przynajmniej dobra, na razie nie idzie jakoś bardzo źle, bo dużo Power Cubesów mam, znaczy 4, a jak na to, że Bull jest serio, no chyba najgorszą postacią na tą mapkę z wszystkich. No nie oszukujmy się, sami widzicie, to jest bardzo otwarta mapka i Bull na nią totalnie, totalnie nie pasuje. No ale dobra, może tutaj już mi się uda coś zdziałać. Oczywiście trzeba pamiętać, że mam w zanadrzu gadżety, więc no, zawsze mogę je użyć, się podlecić tutaj 1500 punktów życia, także bardzo fajnie. No i dobra, tutaj na razie nie ma takiej potrzeby, bo na razie nikt mnie nie atakuje, to bardziej w kryzysowych sytuacjach się tego używa. Dobra, tam mamy Rosę, która nie wiem, w ogóle ona coś nie ogarnia, szczerze mówiąc. Nie wiem, jakoś dziwnie ona gra, moim zdaniem. No nie wiem, Rosa też nie jest na tą mapę, ale no jednak powinna bardziej ogarniać. O kurczę, jeszcze tutaj meteoryt mi rozwalił te ścianki i teraz nie mam się zbytnio jak uchować przed ośmiobitowcem, ale wiecie co? Ja sobie teraz kliknę, albo dobra, nie klikamy gadżetu, bo nie jest jakaś kryzysowa sytuacja, więc nie ma co klikać. Bez potrzeby tutaj się uleczę za tym murkiem. O kurczę, tutaj meteory, trzeba uważać. Dobra, w razie czego to pamiętam, że tutaj mogę użyć sobie tego gadżetu, więc tutaj spoczko. Zawsze jakieś uleczenie życia. Dobra, pięknie i cyk. I teraz sobie używam gadżetu. Dobra, pięknie. O kurczę, tutaj była ta ścianka i ona mi przeszkodziła. Dobra, teraz się tutaj, o kurczę, dobra. Dobra, teraz już tutaj się uchowam za tą ścianką, ale jak widzieliście, już jeden gadżet mam zużyty, także fajnie, jak widzieliście już, jak on działa. No i dobra, rozwalmy sobie tą wieżyczkę może w razie czego, żeby on tutaj się nie przeteleportował. Dobra, tam mamy na dole tego ośmiobitowca, do którego nie wiem, czy bym ultem nie mógł podjechać. O kurczę, tam jest kolejny ośmiobitowiec. I kurczę, no nie, nie mogę się podleczyć w czasie ulta. Nie, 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 no nie, podleczyłem się, ale no niestety, czy będzie drugie miejsce? Uwaga, uwaga, nie, tak mało brakło, zobaczcie, jak mało HP im zostało. Okej, więc ja już się znajduję w kolejnej grze, no i w tamtej gierce, no naprawdę bardzo blisko było wygranej, ale no niestety jednak nie wygrałem, no ale jednak serio, no trzeba przyznać, że było bardzo blisko. I w sumie co ciekawe na tej mapce, jest tutaj sporo skrzynek na sam start. Nie wiem, czy akurat ja się tak ułożyłem, bo pierwszy raz gram na tej mapce, bo to jest nowa mapa, generalnie. I ostatnio nie gram jakoś dużo Brawl Stars, ale no to jest dzisiaj pierwsza raz ta mapa w Brawl Stars ogólnie. I tutaj chyba trzeba będzie użyć, słuchajcie, gadżetu, chociaż na razie nie ma jakiejś wielkiej, wielkiej potrzeby, więc Tutaj na razie się udało mi wybronić. Dobra, tam trzeba uważać na tego Colta, bo Colt ma duże obrażenia. Dobra, cyk, dobra, on już tam troszeczkę ode mnie dostał. 1000 HP mu zostało, ale no ucieknie sobie bez problemu. Gdyby miał dobrą postać na tą mapę, w sensie na daleko, no to już by było po tym Colcie, no ale jednak mam Bulla, który jest najlepszą postacią na blisko i to jest najgorsza postać na tą mapę tak naprawdę, no ale jednak jak widzicie idzie naprawdę bardzo dobrze. Jak na to, że, no już powtarzam to znowu, serio idzie naprawdę mega, mega dobrze, nie tylko szedł dobrze początek, ale na razie dwie gierki już lecą i tamta gierka poszła dobrze, ta też idzie na razie dobrze. Więc serio, nie spodziewałem się, że będzie aż tak dobrze, nie? Ile razy tutaj powiedziałem słowo dobrze, to to jest totalny hit, ale dobra, nieważne. Tutaj przy tym Colcie, no on tutaj ma nade mną przewagę, jak widzicie. Dobra, odpalam sobie gadżecik, pięknie. On też odpalił gadżet, kurczę, dobra. Ja się teraz tu chowam za tym murkiem, trzeba odpalić gadżecik, dobra, pięknie. I proszę państwa, czy z nim wygram? Jest, słuchajcie, ale to była akcja, proszę państwa. Gdyby nie ten gadżet, no to słuchajcie, bym już tutaj przegrał. Jak widzicie, ten gadżet właśnie w takich sytuacjach pomocny, także serio, mega kozacki gadżet. No może nie jest on jakoś, może jakoś bardzo go nie doceniacie, bo co to tam 1500 HP. No ale jak widzicie, jednak może go docenić i mam drugie miejsce już gwarantowane, ale kurczę, gdyby Darryl nie miał ulta naładowanego, no to na easy bym z nim wygrał, a tak to i tak czy siak z nim wygrałem, więc co tu się stało? Okej, więc ostatnia gierka w dzisiejszym odcinku już jest odpalona. No i słuchajcie, nie spodziewałem się, że w tym odcinku będzie aż tak dobrze. Serio, jeszcze wina udało mi się zrobić, więc nie no, za to łapka w górę się należy, nie? Także serio, no tutaj, no trzeci kozakiem jest, nie? <laughs> Dobra, tutaj Nani, w sumie Nani ostatnio ma naprawdę dobre obrażenia. Nani to jest dobra postać, szczerze mówiąc tutaj. I nie wiem, czy nie użyję gadżetu, chociaż na razie jakoś bardzo nie potrzebuję. O, tutaj mam Bulla, więc ciekawie i też z tym samym skinem, więc też ciekawie. <laughs> Dobra, tam mamy Pamkę po prawo, ale dobra, ona nam nic na razie nie zrobi w tym momencie. I kurczę, tutaj już ta gierka nie pójdzie aż tak dobrze, tak mi się przynajmniej wydaje. Mam tylko jednego Power Cubesa, jak widzicie, to będzie ciężko, ale dobra, rozwalamy sobie tą Emz, mam nadzieję, że ona nie ma gadżetu. Dobra, nie ma. I uwaga, jest, udało mi się ją pokonać, w sumie to Nani ją dobiła, no ale jednak gdyby nie, no to no nie pokonałaby Nani tej Emz. No ale dobra, gramy dalej. Tutaj nie ma co się przejmować, znaczy po prostu nie ma co się podniecać tamtym killem. Dobra, tutaj trzeba uważać, bo Kruk to też jest taka wkurzająca postać, która truje i zadaje to obrażenia przez dosyć długi czas. Dobra, Nani mnie tutaj ciachnęła, ale dobra, spokojnie, spokojnie, tutaj na spokojnie. Szóste miejsce już mamy gwarantowane, także spoko. Jest już naprawdę dobrze. Ciekawe, czy ktoś jest w tych krzakach. Dobra, nie ma. No i dobra. Tam leci meteoryt. W sumie te meteoryty na razie mi jeszcze żaden nie trafił w dzisiejszym odcinku, więc ciekawie. Nawet mi żaden nie przeszkodził. Dobra, nie ma to sprawdzę, bo tam nikogo nie ma na pewno w krzaczkach. Dobra, tam ktoś musi być. Dobra, i jest Rico. I proszę państwa, jest kolejny kill. Dobra, i teraz zdobyłem Power Cubesy dzięki temu killowi, więc serio mega fajnie. Dobra, już teraz ta gierka wygląda lepiej, więc serio, jednak tutaj, no, nie przekreślajmy tutaj zwycięstwa. Tutaj jeszcze wszystko jest możliwe. No jednak zobacz, jakie to są dobre postacie tam. O, czy ta Nani pokona tego kruka? Bardzo dobrze. Kruk skoczył do mnie i ta Nani niestety pokona mnie, ale ja mam oczywiście gadżecik, odpalam sobie go. I dobra, uwaga, teraz proszę państwa, ja teraz się podleczę, ale chyba, kurczę, no niestety nie dałem rady, ale było bardzo blisko.
Więc w tej gierce byłem naprawdę mega, mega blisko wygranej i w dzisiejszym odcinku nie spodziewałem się, że aż tak dobrze pójdzie. Serio, więc za ten odcinek, no należy się łapka w górę oczywiście, nie? Ale dobra, ja nie będę przedłużał tego odcinka, także napiszcie w komentarzu stek dożylny, jeśli chcecie otrzymać serduszko ode mnie. Myślę, że warto tak napisać, także piszcie komentarzyk, zostawcie łapkę w górę, suba. Ja już się z wami żegnam, to było na tyle, trzymajcie się, no i cześć.